Witam w niedzielę. Dzisiaj zrobimy sobie niedzielny spacerek. Drabinka stoi, bo dzieci podjadają czereśnie. Trochę kolorów się pojawiło, ale wiecie co? 2 stopnie w nocy. Masakra. Koniec maja, tylko 2 stopnie. Iryski. Tutaj przy oczku żółte kosaćce. Też iryski. Tu mamy rutewkę orlikolistną. A tutaj dwuskrzydłową, która dopiero się gramoli do góry. Tu kolejna rutewka, kolor żółty będzie. Piękna, wysoka bylina. I tam mamy iryski. Wejdziemy do irysków, ale najpierw pokażę Wam różową dziewannę. Różowiutka, też ładnie się wysiewa i zmienia kolor. Tutaj mamy koło niej różowy łubin i z tyłu biała rutewka orlikolistna. Kokorycz niebieska. Ja Wam pokazuję, a Wy sobie zapisujcie i kupujcie. U mnie będzie robiony konkursik, ale tym razem, że to lato, ja nie mam roślin w doniczkach. Będę zbierała Wam nasionka. Nasionka orlików. Jeżeli chcecie zwykłe, to też Wam zbiorę, bo mam mieszanki. Ale będą to nasiona orlików pełnych. Muszę sobie pozaznaczać. Tu będzie wiadomo na filmie, gdzie jaki rośnie. Też jest orliczek pełny. Tutaj Jan Paweł II wspina się po jabłoni. Strasznie nagiął nam gałąź. Będzie trzeba go ściąć. On był ścinany 2 lata temu do zera. To odmiana Jan Paweł II. I tutaj pod nim, koło róży, mamy taki orlik pełny. Tutaj bordowy orlik pełny. No z białego zbierać nie będę, bo sama muszę uzyskać, chyba że tam będzie już się osypuje. Ale muszę zaznaczyć, że tutaj jest. I tutaj mamy jeszcze orlik pełny różowy. Też już się osypują, zobaczcie. Ale ładnie wytwarzają nasionka.
Idziemy zobaczyć, bo nam się iryski pootwierały. Tam też już widzę, ładny irys się otworzył. Zaraz pójdziemy. Zobaczymy, ale najpierw idziemy koło oczka zobaczyć tego iryska. A więc otworzył się irysek żółty z białym przy oczku. Musiałam zatrzymać, bo nie będę wam pokazywać, jak skacze przez płotek, przez siatkę. O, jakiś trzmiel jest. Nie trafił. <laughs> Także żółty jest. Tutaj kolejny się nam szykuje. Muszę się odwrócić. A tutaj mamy pełnego, ale jeszcze ma pączki, jeszcze się nie rozwinął. Tutaj penstemon palczasty i widzę, akant również już wytworzył pączki, które będą szły do góry. Tu jestem przy oczku. Siatkę z mężem będziemy demontować. Małych dzieci nie ma, także już nie trzeba siatki. Będzie mi lepiej bez skakania. Tutaj mamy kolejną kokorycz. Takie drobniutkie kwiatuchy ma żółte. Bardzo się rozkłada. Kolejny wielosił nam się wysiał. On praktycznie przenosi się. Zakwitnie i się przenosi. Siewki. Siewki są, przetrwają. Jakoś mateczna nie za bardzo chce. Tu kolejną sieweczkę widzę. Może gdzieś tam jeszcze jest. Tutaj mamy ten kuklik pomarańczowy. Też już nam pomarańczowy. Żółtolistny, ale no kwiat pomarańczowy. No i bratki nam się pokazały inne. Wysiewane w tamtym roku. Tutaj też jest rutewka. Rutewki nam się bardzo sieją, także same się umiejscowiają na rabatkach. Tutaj lilia, pysznogłówka, orlik. No i trojeść szkarłatka. Szkarłatka amerykańska. Też już ma pączki.
Tutaj, gdzie ścinałam iglaka, wysadziłam sobie, zabrałam z jednej rabatki paproć i w puste miejsce posadziłam sobie konieczynkę, szczawik. Tutaj rośnie nam, już ładnie podrosła, ma bardziej słoneczne stanowisko, zawsze była w cieniu, wykładała mi się, to jest ta fuksja zimująca magalenika. W tym roku może będzie dużo wyższa, chociaż i tak miała prawie 1,5 metra, ale teraz jest troszeczkę silniejsza, więcej słońca ma i jest ładniejsza. Pokazują nam się powojniki. Tu akurat jest stara siatka, jakoś nie mamy chęci zakładać siatki, <laughs> ale tu stara musiała zostać, żeby powojnik się utrzymywał. Pierwsze kwiaty ma puste, a później mu się robią pełne. Tu już taki pełniejszy jest. Jaka odmiana to nie wiem, nie pamiętam, ale piękny. I tu koło niego mamy hortensję kosmatą, ale jeszcze pączków u niej nie widać. I tutaj rododendron, który niestety jest podcinany, bo jedno wsadzone koło drugiego. Kolejny powojnik. Ładnie się wspina. Jeszcze ma bardzo dużo pączków. Ciasnota, to trzeba sadzić jedno koło drugiego. Idziemy zobaczyć nowego iryska. W tym roku z tych większych irysów i z tych mniejszych ogólnie mało kwitnie. Dużo kwiatów się nie pokazało, odpoczywają. Ten prezentuje się tak. Kępa, zobaczcie, jaka duża. Ale coś kwiatów nie wydał. Za to wyda na drugi rok pewnie. Ważne, że się rozrasta. No i wkraczamy w drugą rabatkę. Delikatnie, pomału. Brzuch wciągnięty, dupsko też, żeby nie połamać. Aby pokazać Wam kolejnego iryska. Mogłam przejść z tamtej strony. Też ładny ma kolor. Obok jest różyczka. Żywokost variegata. Tutaj przekwitają azalie i kalmia już zaczyna nam się rozwijać. Ładnie wygląda w pączkach, ale już widzę, ma pierwsze kwiaty rozwinięte. Muszę tutaj poruszać. Zobaczcie, jakie ma duże kwiaty.
No i w tym roku bardzo ładnie nam zakwitnie. Ma bardzo dużo pączków jeszcze. Roślina kwasolubna, tak jak azalie, wrzosy. Tutaj tojad nam się szykuje i gunercia. Dzisiaj zrobię taki spacerek tylko z zatrzymywaniem, bez żadnych łączenia filmów. Piękne, nie? Te liście żywokostu. Zwykły zielony mam przy kompostowniku z tyłu za domem. Teraz idziemy do kolejnego iryska, który kwitnie nam pod węgierką. Tu jeszcze bukszpan w kuleczkę trzeba uciąć. Próbujcie, to nie jest bardzo trudne. Bardzo łatwo się tnie. Najpierw się ścina górę, później lecimy naokoło i powstaje kulka. Ten irysek też jest piękny, zobaczcie, taki plamisty. Też w tym roku ma tylko dwa kwiatostany. Każdy płatek ma inne pociągnięcia. A tam kwitną nam bodziszki. Muszę przejść między liliowcami. Bodziszek żałobny rośnie bardzo wysoko. Ma drobne kwiaty i bardzo mocno się rozsiewa, ale przy okazji jest jeszcze ozdobny z liści. Widzę, kolejne iryski nam się rozwinęły. Tu jeszcze czekamy na piwonie, czosnki, kielichowiec wonny, pobrany od mamuśki. Mamuśka to duża już. Też jest uzyskany z nasion, ale mi nasion nie wytwarza. I zawsze te końcóweczki ma takie przypalone. Dlatego zabrałam go bardziej do cienia, ale w cieniu ma to samo. A tutaj rośnie nam kanna. Coś ślimak ją odtolił. Liście ma pogryzione. Tutaj kolejny irys. Także czas na irysy, ale liliowce też już nabierają nam pączków.
Tutaj czekamy na floksy, piwonie. No i zobaczcie, jak ładnie te goździki się prezentują, jak się rozwinęła większa kępa. No i tutaj ten szczawik. Ja z nim to mam przechlepane. Już widzę, nasiona wydaje, czego delikatnie zbierać, bo wszędzie się pojawia. Tutaj mamy skalnicę. Skalniaczek nam pozarastał. Tutaj to jest zabawy w pieleniu. A tutaj zaczyna prostować nam listki. Czosnek skalny miał najpierw pokręcone, ale gdy będzie się szykował do kwiatów, to listki nam prostuje. A tu mamy ważkę. A, uciekła, chciałam ją po tyłku pogłaskać. <laughs> A tu szykuje nam się irys czarny. Też pięknie się rozrósł. I też w tym roku ma tylko jednego pączka. Tu jeszcze widziałam dziewannę koloru żółtego. Również ładne są te polne dziewanny. Miałam kiedyś, ale niestety się nie wysiała. A ta się przepięknie sieje. Też mogą być nasionka do konkursu. Jeżeli będą nasionka do konkursu, to będą tylko rośliny bylinowe, które nie trzeba wykopywać ani nakrywać. Nie wiem, idziemy zobaczyć, co tam jeszcze zakwitło. Nie chodziłam dzisiaj po ogrodzie. Robiłam rosołek. Tutaj mamy krzewuszkę. O, właśnie, kwitnie nam krzewuszka biała, ale ona skwitnie za domem. No i tutaj mamy ciemiężnicę. No, już ma 1,5 metra. Nie, 1,60 m. Ja mam 1,62 m, a ona jest równa ze mną. Ładnie się zapowiada. Bardzo wysoka. Ciekawa, kiedy zakwitną czarne, które wysiewałam. Czekajcie, wezmę chwasta. I teraz Wam pokażę kolejnego bodziszka. Ja bardzo przepraszam za chwasta, ale też pewnie macie, ja nie nadążam plewić. Tutaj pokazuje nam się trzykrotka.
Tam kolejna trzykrotka, ale mi się tych trzykrotek pozasiewało. Trzykrotki ścinamy po przekwitnięciu, bo będziecie mieć łąkę. Tutaj nam się biała wysiała. Tylko one się ładnie przebarwiają i nie wiadomo, jakie wyrwiemy. A tu mamy trzykrotkę żółtolistną. Kwiatki ma delikatno niebieskie. Tutaj kalmia, ale taka drobnokwiatowa. Jeszcze w ponczusiach. I tam co nam się tu otworzyło? Widzę, otworzył nam się bodziszek pełny. Bo tak to jeszcze nic się nie potwierało nowego. Wszystko w fazie pączkowania. Idziemy zobaczyć. I trzeba maczety, kochani. Nie żartuję, bo bym kwiatów nie cięła. Tu mamy bodziszka pełnego, ale dopiero też rozwija nam kwiaty. Także będzie pięknie się prezentował, jak się wszystkie otworzą. Tutaj też mamy tojad, jeszcze też w pączkach. No tu rośliny akurat po krokusach zostały nam takie późno kwitnące, ale robią piękną zieleń. Oj, weź się, babo, stąd wydostań. Idziemy do kolejnego bodziszka. Zobaczcie, jak ja muszę się... Wyjdę na kostkę, będzie mi lepiej. <laughs> Tutaj mamy kolejnego bodziszka. Sasaneczka bardzo dużo nasion ma. Też będą nasionka. Tu mamy bodziszek z takimi paseczkami. O, uchwyciłam. Biały z takim bordowym paseczkiem. Kolejny powojnik. I kochani, idziemy do krzewuszki i kończę, bo już jest 18 minut. Ojejku. A ja wszystkich kwiatów nie pokazałam, ale to nic. Następnym razem, co nie? Idziemy do krzewuszki i kończymy. Tu jest takie moje zaplecze z tyłu. Tu mamy ogród zimowy. Szybko idę, bo już czasu mało. I tu mam krzewuszkę, którą ukorzeniłam. Ona jest biała, później się przebarwia na różowo, którą ukorzeniłam z patyczka, czyli pobrałam sobie sztorby i pięknie rośnie. Wyobraźcie sobie, że ona jeszcze jest w małej doniczce. Jak ją wsadziłam w małą doniczkę i wsadziłam to do ziemi, tak zostało. Muszę ją uwolnić z tej małej doniczki plastikowej. Tu za domem, mówię, mam takie zaplecze, tam są budy do banana.
Także tutaj też mam pracy. Tutaj hortensje przy rzece niestety bardzo mocno mi przymarzają. A tam z tyłu mam sad i warzywa. No i około setkę liliowców z nasion. Tutaj brunerki. No i co miałam kończyć? Dobra, kończę. Tutaj mam brunery. Pa!